W tym roku pierwszy raz negocjacje, a raczej turniej negocjacyjny odbywa się w języku angielskim, natomiast muszę przyznać, że nie widzimy absolutnie żadnej różnicy. To znaczy, jako jurorzy jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że zespoły doskonale porozumiewały się w języku polskim przez ostatnie 6 lat. Były oczywiście zaaranżowane konflikty, jeżeli chodzi o komunikację, natomiast nie ukrywajmy, większość z nas zaczynało przygody z negocjacjami w różnego typu firmach i korporacjach, w których język angielski był podstawowy. I trzeba jasno sobie powiedzieć, że nawet prościej jest niektórym osobom, niektórym uczestnikom artykułować myśli, bo są bardziej przywiązane do niektórych sformułowań. Zarówno strona zakupowa, jak i sprzedażowa ma swój żargon, który standardowo pochodzi z języka angielskiego, więc poruszanie się w nim, formułowanie sformułowań, formułowanie propozycji w języku angielskim, biorąc pod uwagę, że część z zespołów pracuje dla zarządów, dla menadżerów spoza Polski, jest bardzo naturalne. Naturalną jest również kwestia tego, że część z uczestników porozumie się w języku angielskim, bo nie pochodzi z Polski. Również nie ma co ukrywać, że większość centrów operuje w kilku, kilkunastu albo nawet kilkudziesięciu językach. Język angielski jest językiem standardowym, jest językiem uniwersalnym, który również podkreśla wpływ inkluzywności na to, jak pracujemy i faktu, że każdy chce być doskonale zrozumiany. Mimo że jest to szósty turniej negocjacyjny, pewne obserwacje pozostają takie same pod każdą szerokością geograficzną i wciąż prosimy uczestników o granie ciszą. Cisza jest kluczowym elementem, który jest nie do przecenienia. To, że milczenie jest złotem, faktycznie sprawia i sprawdza się w teorii i praktyce negocjacji. To znaczy, jeżeli chcesz coś powiedzieć, to zastanów się, czy to, co zamierzasz mówić, nie zostanie użyte przez przeciwną stronę, czy nie przekażesz pewnych ilości informacji, których dana strona nie zna. Funkcjonujemy w obszarze mgły informacyjnej i za każdym razem informacje pozyskane od naszej konkurencji są ważne, przez naszych analityków są ważne, ale negocjacje w biznesie, w zakupach i sprzedaży sprowadzają się do tego, jak to mówią, what that everything is worth as much as its purchaser is willing to pay, czyli to dana usługa, to dany przedmiot negocjacji, podmiot negocjacji jest warty, ile druga strona chce za niego zapłacić. Dlatego posługujmy się ciszą, jest ona bardzo mocnym narzędziem i znalazło się kilka zespołów, które nawet na atak, na bardzo emocjonalne podejście do tematu potrafiły się zdystansować, lekko się uśmiechnąć i milczeć, czekając na bardziej odpowiadającą im propozycję.